Oto materiał, w którym udało mi się udokumentować cały wipe. Wipe na wanilce, docelowo na serwerze hiszpańskim i nie samemu, bo z moimi dwoma przyjaciółmi, Janem, który ma nick Nioxxu, i Mikołajem, który ma nick Redneck Mikey. Rozdział pierwszy. Znaleźć się. Czy przyszedł mój sojusznik?
To się zgadza.
No to jedziemy. Joint server. Wanilka to jest. Co kurwa, 50 osób w kolejce?
No to wybierz inny.
Zobaczymy, jak to będzie szło. Dam sobie 2 minutki. Fajne, on ma 20 godzin dopiero. Ty kurwa, to jest jakiś meksykański serwer, stary.
Nie pokazuje mi cię w znajomych.
Co ty No czekaj, zaproszę cię. Dobra, kurwa, siarę zbieram już, stary. Idziemy napierdalać. Ja mam ochotę, stary. Ja mam ochotę zagrać pod kulę teraz. Czekaj.
Ja dołączam tylko po to, żeby mi się wczytywało szybciej następnym razem.
Dobra, kurwa. Walka! Bogowie! Dobra. Who's better? Who's better? Who's better? <laughs> Bro, you're a good fighter. I help you. Nice wipe, bro. Bye. Bye. Kurwa, wilki zajebane.
Na M10 bazę?
M10. Tak. Podoba mi się. Pierdalam się. Oh, bro. You can't take my items, but don't kill me, please, okay? You can't take my all items. Can I take my bow? Yeah, thank you, thank you. Co to się kurwa stało? Chłop mnie podniósł, stary, zostawił mi w ogóle itemy.
Nice. Brzmi zajebiście. Ile kurwa kamieni. Ja pierdolę.
No ja mam kill off, mam... To nie wiem. Stary, zrób se kill off i zbieraj to też jakoś.
Jakąś krainę kamieni znalazłem.
Ej, chłop mi nawet surowce zostawił, stary. Nawet siarkę miałem, płótno, wszystko.
Miło.
Coś tu kurwa nie gra.
Dobra, prawie jestem. Chyba to widzę. Tak, to ja, to ja. Ogólnie pomijając te wszelkie perypetie, które nadarzyły się po drodze właśnie, żeby się spotkać, udało nam się ogólnie to osiągnąć. No i przyszedł czas na zbieranie pierwszych surowców na baskę i to będzie rozdział drugi. Zbieranie surowców. Dzień dobry.
Welcome.
Welcome.
Masz skrzynki za sobą.
Otwórz mnie. Idę zbierać drewno. Cio, coś mi tu chyba idzie. Jednak najebany. Ty? Nie, nie ty.
Nie.
Zaświecić? Kurwa, nie widzę go, stary.
Spierdala.
Ej, tu mam piekarnik. Weź do baski i daj mi drewno odłożyć tylko. No teraz mnie musisz wypuścić, byku.
O kurwa, pod tym kamieniem jest miejsce na budowę. Zajebiście.
Dostałem banie, dostałem banie. Z kuszy.
Ja też.
Ogólnie mieliśmy trochę zamieszania, jeszcze nie wiedzieliśmy, że to będzie ktoś, z kim będziemy wojować trochę dłużej niż tylko tą noc. No ale zobaczcie sami.
Dobra, mam zestawy do szycia i plandekę. Jakby mi się to udało przerobić, to zajebiście. No kurwa! Z łuku. No i chuj od nowa.
Ty byłeś na tej placówce? Czy teraz jakoś, czy nie?
Nie.
Zostawię łuk na placówce. A nie, jednak mnie dojebał. Mało brakowało, a udałoby się coś więcej wyciągnąć z tego fightu i może łatwiej by nam było potem działać. No ale tak jak widzieliście, no nie udało się. No ale cóż, próbowaliśmy dalej i w końcu może coś z tego będzie. Kurwa mać! Jest to do odjebania. Kurwa mać! Wolo. Wolo mnie strzelał, zestrzelił. Jak masz łuk, to go odjebiesz, bo chłop nie potrafi strzelać, ale ja nie potrafię strzelać bardziej. Kopią semika. Znaczy semika tego. Aha, kurwa, co jest? Niedźwiedź na respie mnie zabija. O, to się kurwa zrespiłem. No tak. Welcome to Rust. On takie M10 albo O10. On tam biega stary po skałki, wiesz? No tam mamy trochę kamieni, ale to chyba będzie mało. Przydało to by nam się go odjebać, szczerze mówiąc. Ej, ale tu jest w ogóle blisko outpost. Między nami jest chłop stary. Ty, ale tu wydaje się całkiem jeszcze bardziej spokojnie, stary. Szczerze mówiąc. Kurwa mnie rozjebał, wiedziałem, że to jest. O, jebać mnie, jebać mnie, jebać mnie. Wolo, znowu wolo. Dobrze, że sobie sukcesywnie dostawiam śpiworki. Dobra, Jano. Musimy coś w końcu wybudować, wiesz? Ja się mogę... Aha, kurwa. Wolo, why? Ktoś go goni. Tylko pytanie, czy to jest... Oni są razem, czy nie? A, don't kill me, please. I tutaj do gry tak naprawdę weszli sąsiedzi z drugiej strony skał. Już potem będzie z nimi problem też dalej, ale póki co też staraliśmy się jakoś walczyć.
No i pomimo tych paru deadów na ich korzyść, myślę, że udało nam się wyjść całkiem spoko. Ta, dobra, on jest z Clanches i Wolo są na pewno razem. Cóż za niespodzianka, zrespiłem się i mnie nie rozpierdolił niedźwiedź. Jeszcze. W sensie... Sorry, sorry, don't kill me, please. Czekaj, by mnie coś rozjebało. O, klan... Cilanches, czyli ten, co mnie przedtem rozjebał i ja nie wiem, czy od niego w sumie semika nie zajebałem wcześniej. Czy ja mam jakieś kodloki porobić może, bo jestem na outpoście i zbieram znaki. Myślę, że jakiś na jeden codelock chyba by mi starczyło przynajmniej. Całe szczęście tylko HQM dostaję, stary. Jest tylko jedna przerabiara w całym tym outpoście? Jest ich więcej, ja po prostu jestem jebanym debilem. Co tam się dzieje? Dobra, mam 100 metalu, nie jest to jakiś szał. Dobrze, biegnę w twoją stronę już. A my chcemy to w końcu pod tym kamieniem. No w sumie ta, dobra, bo to będzie. Niosę 60 płótna. Ty! Ja pierdolę! Co to się... Coś! To dosłownie sprawdzałem drugą stronę i w tym momencie patrzę, jak ktoś coś biega. Przepraszam, odjebałem strasznie imbę. Dwóch ich tu jest. XD. Dwóch stoją pod bazą.
Where are you from?
I'm from Poland and you?
Where are you from, man?
I'm from Poland and you?
Oh, Poland. Yeah, I'm from Ukraine.
And you? Oh, Ukrainian. <laughs> Hello. So, sorry guys, you are our neighbor?
Отойди.
Tak. Are you neighbors? Our neighbors? Tak, ale rozjebali mnie. Face piwas. Dobra. Czekaj, ja sobie do nich podejdę. Spróbuję ich zagadać. No, wydaje mi się, że tak. Tak siedzieli obydwoje. Powiem ci już. Hello? Hello, it's me, guys.
Okay.
Ktoś mnie znowu odjebał. Podniósł cię, czy nie? O. Alohyx. Jest. Chodź tam. Puśćmy. Jest tu cokolwiek? <laughs> No nie możemy, musisz mi otworzyć, stary. W sumie... Ja bym się w sumie kurwa bał po nocy to nosić, szczerze mówiąc. Ja mogę ich spróbować rozpraszać i gdzieś pobiegnę z pochodnią, stary. Dobra. Nice. Biorę maczugę, wypuszczaj mnie, idę zbierać scrap. Można spróbować zrobić te hełmy, żeby nam kurwa nas nie odjebali przy pierwszym strzale. Wkładam strzały do skrzynki najbliżej TCK.
Okej. Kurwa. Kurde, oddupcyli mnie, stary, wracałem ze staffem. Ale kij, no wymieniłem drzwi na metalowe. Ty, dawaj tutaj niedźwiedzia. Ty, ja odpuszczam tego niedźwiedzia, idę na kulę. What, oni, co? Oni eksternale, stary, budują. To jest ich baza tutaj. Tam nic nie miałem w sumie za bardzo. Hello, hello, hello. On coś ma czy nie? Hello, bro. Behind, za tobą, ty, Jano. Kurwa. Drakan. To jest jego baza. Ty, jak gdybym spróbował szczęścia w hazardzie. Ej, wiesz co było zarąbiste? Gdyby się udało zniszczyć tego TCK. 7 maczet chyba będzie. Ogólnie to nas stać. 8 maczet, 3 minuty. Ja maczetami to trzeba. Raz, dwa, trzy, cztery. Będziemy naprawiać.
Tam był tylko plan budowy? Tylko plan budowy. Nie wierzę. No i klasa, plan budowy do przodu jesteśmy, stary. W końcu udało się coś dozbierać, nazbierać i dzięki temu mogliśmy działać dalej. Postaraliśmy się pierwsze pójść normalnie drzewkiem w workbenchu 1, a potem sami zobaczycie.
To co, to odkryję rewkę.
Odkryj rewkę, to będziemy tak może agresywnie coś. Zrobię helkę właśnie. Strądzina i środek do akacza.
Nie mogę wziąć tego, nie mam miejsca.
Ja też nie mam.
Na blachę nie masz?
Nie mam, mogę wyrzucić.
Dobra, już.
Ty, to auto spoko faktycznie.
No.
Możemy się po nie spróbować wrócić.
Raid bloka.
Raid bloka, no. W sumie jak mamy semika już, no to w sumie nic więcej nam nie trzeba. Dobra, środki do semików, sprężyn, gearsy. Ty, ja te liny zostawię, potem jakieś shotgun trapy będziemy robić więcej czy coś.
Алло, дай железки немножко.
Co?
Дай железка. На йоку, на йоку дай.
Co?
Дай железо.
Co? Ty, stary, nawet dopiero nie chce mi się tego przetapiać teraz. Kontakt 20.
No widzę. A się kamień narespiło?
No, też o tym pomyślałem. Ty, a może by kupić Jackhammer w ogóle?
No, po chuju. Jak my tyle kilofów mamy w skrzynce, to by tak kamerę kopał. Daj stringinkę do stołu.
Coś nam tu biega koło bazy. Idziemy? Jano?
No chodź. Do semika?
No. Czekaj.
Jest semik?
Poczekaj.
Leżę.
Kurwa, leżę.
Resp się szybko.
Wiem.
No, głowa, kurwa, leży. Drugi też leży.
Gdzie drugi?
Double barrel mam.
No ja też, ale cemika nie ma. Muszę sobie zbindować to szybkie lutowanie, bo się zesram.
Jest tam, na daleko semik. I dobra, ja stary padam. Wybleduję się. Kurwa. Nie mam respa na bazie. Też?
No ja się Typ tam stoi w airlocku. Jednak nie, już pobiegł. Strzelanina przed bazą.
Jest z tyłu bazy, jest z tyłu bazy jak coś. Kurwa. I jak widzieliście do tej pory grałem głównie z Nioxem. No ale w końcu przyszedł Redneck Mikey. Dobra, to ja spróbuję jakieś sety poogarniać. Kurwa mać. Zapomniałem se, stary. Zapomniałem se, przepraszam cię. Ja Przepraszam. Bro, that was fake. Bre, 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 bre. Kurwa, prawie. Rozdział trzeci. Farmienie. I w zasadzie w tym rozdziale zajmiemy się tylko farmieniem. Następny rozdział będzie mieć w sobie nieco więcej akcji. No, kurwa, lornetkę mogliśmy wziąć i sprawdzić, stary. Na razie chuj w paliwo. Ty jesteś, Janu, dość na... A gdzie tu jest przerabiara? Na kuli? Na kuli nie ma przerabiary jak coś. Dobra, ja w sumie postaram się patrzeć, jak to wygląda dookoła. No inaczej, na pewno się strzelają na 260. Tak, zabili nas. Kurwa, dobra. Zbieramy skrap, chłopaki. Kurwa mać. Czy mogę otworzyć drugie drzwi, czy nie?
Jest pod drzwiami. Czy to Miki właśnie waliłeś drzewo, ty? Dwóch, kolejny, jest, obydwu oni tu są. Bro, I see you. What the fuck? Zwab go, zwab go, Janek. Dobra. Nie mam czym go zebrać. Jestem stary już w chatce góralskiej. Jestem już w chatce góralskiej, stary. Musisz mi tylko powiedzieć, jak się będzie ktoś do ciebie zbliżał, stary, bo ja jestem bardziej po to, żeby odwalić tego, kto cię będzie lutował, wiesz? Nie, nie, ty jesteś przynętą akurat. W końcu się udało ogarnąć, no powiem wprost, Semika. A udało się tylko dlatego, że sąsiad, wracając z jakiegoś fajta, był na bardzo low, a ja miałem rewkę i go dobiłem. Niestety nie udało mi się tego nagrać, ale musicie uwierzyć mi na słowo. Mając Semika, będzie już tylko z górki, nie? A żeby się przekonać, jak to potem pójdzie nam na tym serwerze, no to dajcie suba, dajcie łapkę w górę i mam nadzieję, że widzimy się w następnym materiale z kolejnego dnia. Narka!